No proszę Państwa, jakiś chochlik spowodował, jakiś chochlik spowodował, że to, co przed chwilą <laughs> nagrałem, mi się jakoś nie zapisało, wręcz skasowało. Chodzi mi o nowy niż huragan, którego nazwę tylko raz gdzieś spotkałem, jakiś Ksylatin, coś tam skomplikowane z X-em, prawda? No ale ponieważ u nas na razie jeszcze za bardzo nie narozrabiał, w Europie Zachodniej też nie tak bardzo, no to jego nazwa nie jest tak popularna nawet w internecie. Natomiast w Skandynawii, no i na Bałtyku on tam już nieźle muci i w górach ma u nas dochodzić nawet do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. To jest sprawa dość poważna. Mam nadzieję, że wielkich szkód nie będzie, ale wygląda na to, że taką pogodę bardzo zmienną, wietrzną i niżową, z niżami na północy będziemy mieli, zdaje się, jeszcze dłuższy czas. Przecież jest tak anormalnie poniekąd, że dzisiaj w nocy, w nocy w Krakowie mamy około plus dziesięć stopni, no, co pod koniec lutego nie jest całkiem normalną temperaturą. Więc widać, że przyroda jest niezbyt przewidywalna, a złośliwie bywa tak, że jak się bardzo zapowiada jakieś huragany, jak tą Sabinę, czy, czy zwłaszcza Dennisa, to nie zawsze on jest aż tak szkodliwy, a czasem jak się mało zapowiada lub nie zapowiada, to nagle bywa znacznie gorzej. No więc uważajmy, bo tu w Krakowie wieje no dość umiarkowanie, znaczy dość silnie, ale nie tak bardzo groźnie, natomiast w górach może być bardzo, bardzo poważna sytuacja. Więc módlmy się, by było jak najbezpieczniej i zwracajmy na to, co uwagę mówią meteorolodzy, natomiast przyroda jest bogatsza i bardziej ma większe możliwości, więc potrzebna jest uwaga i duża modlitwa. Amen.